Stacja 13. Pan Jezus z krzyża zdjęty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. Z Ewangelii według świętego Jana, 19 rozdział. Ponieważ był to dzień przygotowania, aby zatem ciała nie pozostawały na krzyżu w szabat, ów bowiem dzień szabatu był wielkim świętem, Żydzi prosili Piłata, aby ukrzyżowanym połamano golenie i usunięto ich ciała. Przyszli więc żołnierze i połamali golenie tak pierwszemu, jak i drugiemu, którzy z nim byli ukrzyżowani. Lecz gdy podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali mu goleni. Tylko jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok i natychmiast wypłynęła krew i woda. Zaświadczył to ten, który widział, a świadectwo jego jest prawdziwe. On wie, że mówi prawdę, abyście i wy wierzyli. Stało się to bowiem, aby się wypełniło pismo. Kość jego nie będzie łamana. I znowu na innym miejscu mówi pismo. Będą patrzeć na tego, którego przebili. Jezus. Zanim zdjęto ciało Pana i Zbawcy, Jezusa Chrystusa, jego bok i serce zostało przecięte ostrzem włóczni. Wypłynęła woda i krew dla obmycia całego wszechświata z brudu grzechu. Dotknij czołem dolnej części krzyża lub unieś go ponad głowę tak, jakbyś klęczał, klęczała teraz na Golgocie pod krzyżem. Uklęknij pod krzyżem Pana i podążaj za słowami modlitwy. Panie Jezu, niech Twoja przenajdroższa krew i woda spłyną teraz na moją głowę, na moje ciało, na moją duszę, na wszystkie chore miejsca fizycznie i duchowo. Niech Twoja krew i woda mnie teraz obmyją. Niech uwolnią mnie od moich nałogów i grzechów, które się powtarzają. Niech Twoja krew i woda, które wylewają się z Twego serca, niech rozpalą mojego ducha i moje serce żarem modlitwy, gorliwego życia sakramentalnego. Niech zakończę tę drogę jako inny człowiek, przemieniony potęgą Twojej łaski. Niech od dziś każda spowiedź i komunia święta, karmienie się Tobą, zanurzanie w Twojej krwi i wodzie, w Twoim ciele i jednoczenie się z Tobą będą dla mnie najcenniejszym skarbem we wszechświecie.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.